4 luty 2022, część czwarta. Dokumentujemy odpady na terenie wsi Grzepnica, gmina Dobra, teren byłego PGR-u. Tutaj są kawałki papy. Też. Pełno puszek. Ktoś bardzo lubił jeden rodzaj. Rynny, również papa.
Tutaj u góry odłamki szkła zwisające.
Tak, tam jest jeden taki charakterystyczny, niebezpieczny. Dwa nad tym wejściem bezpośrednio, ledwo trzymające się kawałki, które wcześniej czy później spadną. Miejmy nadzieję, że nikt nie będzie przechodził akurat. Tu jakaś zerwana blacha. I tu jest jakiś taki otwór, ja nie wiem, co to było. Co tu płynęło.
Tutaj mamy blachy, części sprzętu starego typu.
Stary monitor komputera, tam spłuczka od toalety chyba.
Bo tak, tam się nie zbliżam, bo tu jest jakiś dół.
No. Tak, tu jest też jakiś niebezpieczny otwór.
No ale też są tam śmieci na pewno.
Ale nie wiesz, to może być głębokie, a wyglądać tylko na płytsze, bo liście.
No bo przez lata się tam liście gromadziły, także
No. Tu też są kanapy podrzucone, które są już widać, że wiele lat.
ciężko jest zauważyć dokładnie, bo są całe zielone, ale tu wyraźnie widać, że jest sprężyna z kanapy i pianka. No i tutaj są też jakieś plastikowe.
Nie dotykałem. Tu też nad wejściem wiszą takie kawałki szkła, które się zaraz odpadną. Tu jest też teren budynku, w którym też znajdują się odpady. Dobra, to w tym miejscu kończymy, nie?